Yeshua, Yeshua, Yeshua. Yeshua, Yeshua, Yeshua. Yeshua, Yeshua,
Pokój.
I dobro. Dzisiejsza niedziela to uroczystość Trójcy Przenajświętszej. W naszym Kościele Zachodnim po okresie wielkanocnym pierwsza niedziela, która przypada po uroczystości Zesłania Ducha Świętego, jest uroczystością Trójcy Świętej. A więc chcemy pochylić się jako Kościół, jako wierzący nad tajemnicą Boga, który nie jest sam, nie jest Bogiem samotnym, ale jest Bogiem jednym, jedynym, ale w trzech osobach. Coś, co oczywiście nam się wydaje trudne do zrozumienia, do pogłębienia i rzeczywiście, gdyby byli tu jacyś studenci teologii, to po wykładach z dogmatyki może byliby w stanie nam przybliżyć bardziej tajemnicę Trójcy Przenajświętszej w jej immanentnej rzeczywistości, czyli w tym, jak funkcjonuje wewnątrz osób Trójcy Świętej. Ale tak naprawdę ostatecznie nie o to chodzi w naszym życiu i w naszej wierze, ponieważ Boga poznajemy przede wszystkim nie z podręczników teologii, ale z doświadczenia, z życia, z Jego obecności w naszym życiu. I tak również dzisiaj liturgia zaproponuje nam spojrzenie na tajemnicę Pana Boga, którego ostatecznie odkrywamy jako Trójcę Świętą, ale z perspektywy naszej, to znaczy doświadczenia tego, jak Bóg się nam objawia właśnie na kartach Pisma Świętego. W Ewangelii, którą za chwilę postaramy się pokrótce omówić, usłyszymy słowa Chrystusa wypowiedziane do Nikodema. Chrystusa o Bogu, jak Bóg umiłował świat. Chrystus zwraca się do Nikodema, do tego szczególnego, pamiętamy, takiego nocnego czciciela Chrystusa, który przychodzi do niego w nocy, aby z nim porozmawiać jako faryzeusz. Może od razu zapytajmy. Nikodem, ta szczególna postać, która tutaj w Ewangelii Janowej w trzecim rozdziale się pojawia, zapytajmy, gdzie jeszcze, czy w jakiej jeszcze, albo w jakich jeszcze Ewangeliach pojawia się postać Nikodema. Może A. We wszystkich Ewangeliach, również trzech synoptycznych i Janowej, jest wzmiankowana postać Nikodema.
Może B. Oprócz Jana jeszcze u Łukasza, bo on ma wiele takich specyficznych i szczególnych fragmentów.
A może C. W żadnej innej poza tą Janową już więcej Nikodem się nie pojawia. Na końcu się przekonamy. I zanim przejdziemy do tego krótkiego fragmentu z rozmowy Pana Jezusa z Nikodemem z trzeciego rozdziału Ewangelii Janowej, sięgnijmy do czytania pierwszego, które na tę niedzielę wreszcie po długim czasie pojawia się ze Starego Testamentu, bo jak pamiętamy, cały okres wielkanocny był zdominowany przez czytania z Nowego Testamentu, szczególnie z dziejów apostolskich, ponieważ odkrywaliśmy Chrystusa i doświadczenie paschalnego misterium Chrystusa w pierwotnym Kościele. Dzisiaj w okresie zwykłym również sięgamy do Starego Testamentu. I oto na tę niedzielę przygotowany jest dla nas fragment z 34 rozdziału Księgi Wyjścia. Jest to fragment bardzo szczególny. Nawet niektórzy właśnie ten fragment dzisiejszy uważają za jak gdyby centrum teologiczne Starego Testamentu. Bóg tutaj jawi się w swojej pełnej osobowości. Moglibyśmy powiedzieć, Bóg wystawia sobie takie świadectwo, czy dowód tożsamości, albo inaczej swoją charakterystykę Bóg sam określa. I w takiej perspektywie warto patrzeć na Boga, tego jak On sam się określa. To samo zdefiniowanie się Boga. Jesteśmy w kontekście Księgi Wyjścia, kiedy Mojżesz wychodzi na górę po to, aby tam odnowić przymierze, tablicę prawa, przymierza dekalogu otrzymać. I tam właśnie Bóg pozwala się Mojżeszowi spotkać, objawić, ale nie tak dosłownie. Stary Testament ma przekonanie, że nie można Boga zobaczyć i pozostać przy życiu, chociaż powiedziane jest, że Mojżesz rozmawiał z Bogiem twarzą w twarz, ale to nie znaczy, że go widział, bo można rozmawiać z kimś twarzą w twarz, ale niekoniecznie spoglądać w jego oblicze. Więc tutaj Mojżesz na górze Synaj spotyka Boga, ale w takim zagłębieniu skały. Wchodzi w zagłębienie skały, Bóg przykrywa ręką, taki obraz oczywiście, to zagłębienie skały, żeby Mojżesz nie mógł zobaczyć Boga, aby móc zostać przy życiu. I wówczas Bóg przechodzi, przechodzi Jego chwała. I powiedziane jest, że kiedy Bóg przechodzi, Pan zstąpił w obłoku, Mojżesz zatrzymał się i wypowiedział imię Adonai, czy imię Pan. Przeszedł Pan przed jego oczyma i wołał: Pan, Pan, Bóg miłosierny, łagodny, nieskory do gniewu, bogaty w łaskę i wierność. Na jednym oddechu wypowiedziałem te słowa, ale są one bardzo treściwe. Właściwie to nasze tłumaczenie, z którego korzystam, używa innego słowa, używa słowa, które jest zapisem świętego hebrajskiego tetragramu. Żydzi, Bóg objawił Mojżeszowi swoje imię własne, JHWH, tak zwany tetragram, czyli cztery litery, J, H, Waw i H. Cztery hebrajskie litery, które oznaczały święte, własne imię Boga Izraela. Ale było to imię niewypowiedziane, to znaczy takie, którego nie można było wypowiadać, ponieważ było święte, było niepoznawalne, do końca niezgłębione. Dlatego Żydzi unikali, poza jednym wyjątkiem w roku, unikali wypowiadania tego imienia. Dlatego używano zastępczego imienia Adonai, co oznacza mój Pan. Adonai. Później w tradycji greckiej zostało to przetłumaczone jako Kyrios, czyli Pan, czy później w łacinie Dominus. Dlatego i my używamy tego zastępczego niejako imienia Pan, nie mając na myśli tytułu honorowego, tak jak mówimy pan prezydent czy pan Wiesław o jakiejś osobie, ale Pan w znaczeniu ten, który panuje, Dominus, Kyrios.
Aby nie używać tego własnego imienia Izraela zgodnie ze starożytną żydowską tradycją. A więc Bóg jawi się najpierw podwójnie wypowiadając swoje własne imię, podwojone imię. Wyzywa siebie niejako na świadka w sposób ten podwójny i mówi: Bóg miłosierny i łagodny. El Rahum Vechanun. Bóg pełen miłosierdzia i pełen łaski. Bóg tutaj jawi się jako ten, który przede wszystkim ma miłość troskliwą, miłość miłosierną, miłość łaskawą wobec człowieka. To jest ta cecha charakterystyczna Boga. Jesteśmy w Starym Testamencie. Często panuje taki pogląd czy mit, że Stary Testament pełen jest jakiegoś okrucieństwa, pełen jest obrazu Boga takiego surowego, karzącego, pełnego agresji czy przemocy. Tymczasem tutaj Bóg sam siebie objawia, i to jest centrum objawienia Boga w Starym Testamencie, jako Bóg miłosierny, Bóg łaskawy. Dalej, Bóg nieskory do gniewu, dosłownie powolny w gniewie, czyli nieszybki, powolny w tym, aby się gniewać. I wreszcie bogaty w łaskę i wierność. Hesed ve emet. Dwie cechy, czy taki dwumian, który bardzo często występuje w Piśmie Świętym. Łaska i wierność. Bóg jest łaskawy i jednocześnie wierny. Wierny w swojej łaskawości, łaskawy w swojej wierności. To są cechy, które Bóg sam sobie przypisuje, objawiając się Mojżeszowi. I później cała tradycja biblijna Starego Testamentu, religii mojżeszowej, jak ją nazywamy, będzie bazowała na tym właśnie objawieniu się Boga. Bóg, który objawia się jako Bóg pełen miłości. To jest to najważniejsze, co Bóg chce nam przekazać, że On nie jest Bogiem, którego trzeba się bać, nie jest Bogiem, przed którym trzeba uciekać, nie jest Bogiem, który nas tylko rozlicza ze zła, czy czyha na nasze potknięcia, ale jest Bogiem miłosiernym, Bogiem dobrym, Bogiem łaskawym. To jest przede wszystkim doświadczenie Boga, które niósł Izrael, objawiona religia, które później również dotarło do nas i takiego chcemy Boga również my doświadczać i poznawać.
W tę właśnie niedzielę pytamy, jaki jest Bóg. Nie tyle zgłębiamy tajemnicę Trójcy Świętej, co chcemy zapytać się, jaki ten Bóg jest, bo często z niewiedzy albo z niewłaściwej informacji o Bogu możemy tego Boga odrzucić. I często tak się dzieje, że właśnie człowiek odrzuca Boga, ale takiego, jakiego sobie wyobraził, albo takiego, jakiego wydaje mu się, że ten Bóg jest. A dzisiaj, kiedy zapytamy się, jaki Bóg jest, sam Bóg daje nam odpowiedź. Daje tą odpowiedź oczywiście Mojżeszowi, ale dzięki temu możemy i również dzisiaj my poznawać Boga w tym wspaniałym, wyjątkowym zdaniu. Bóg miłosierny i łagodny, nieskory do gniewu, bogaty w łaskę i wierność. Bardzo często patrząc na zło w świecie, bardzo często patrząc na obojętność w świecie, możemy powiedzieć, gdzie jest Bóg, albo jaki ten Bóg jest, dlaczego nie interweniuje, dlaczego nie pomaga, dlaczego się nie angażuje, dlaczego nie jest aktywny w moim życiu, w życiu innych. Często, jak już wspomniał brat Paweł, czytając Stary Testament, możemy zobaczyć Boga krwawego, Boga mściwego. Dzisiaj Bóg się przedstawia i to jest sedno, i to jest moment centralny. Owszem, Bóg będzie też i sprawiedliwy, będzie też tym, który prowadzi Izraelitów, prowadzi ich również do zwycięstw militarnych. To wszystko jest opisane na kartach Starego Testamentu. Ale dzisiaj ten moment jest wyjątkowy, ten moment jest najważniejszy i tak Bóg chce być znany. I co ciekawe, oprócz tego, że ten Bóg tak się przedstawia, bo byśmy mogli powiedzieć, że On sam sobie wystawia laurkę i sam się przedstawia z tej najlepszej strony, to jednak w tej historii jest coś, co Bóg już wie, Mojżesz jeszcze nie. Mianowicie, kiedy Bóg mówi o tym, że jest miłosierny i łagodny, nieskory do gniewu, bogaty w łaskę czy wierność, Mojżesz prosi później Pana, aby szedł pośrodku nich. Owszem, mówi, że ten lud jest o twardym karku, ale Ty przebaczasz nasze winy. A właśnie na dole Izraelici zaczynają wątpić. Właśnie na dole Izraelici tworzą sobie cielca ulanego z metalu, ulanego ze złota i mówią, to jest nasz Bóg, to jest ten, który wyprowadził nas z Egiptu. I kiedy Bóg wypowiada te słowa do Mojżesza, kiedy tak właśnie mu się przedstawia, to już doskonale wie, co tam na dole w obozie Izraelitów się dzieje. Mojżesz tylko się domyśla, bo zna swój lud i dlatego mówi, że to jest lud o twardym karku, ale nie wie, co teraz się dzieje. I kiedy już się dowie i kiedy zejdzie tam na dół, to zobaczymy, że Bóg dalej będzie wierny. Owszem, będą konsekwencje, będzie kara tego wydarzenia, ale Bóg będzie wierny, będzie pośrodku nich, będzie dalej obecny w namiocie spotkania, będzie ich prowadził do ziemi obiecanej. Dalej będzie tym Bogiem, który jest miłosierny, łagodny, nieskory do gniewu, bogaty w łaskę i wierność. Nie są to tylko słowa, co więcej, tylko czcze słowa wypowiadane, ale za tymi słowami idzie prawdziwy Bóg, który tak właśnie względem nas ludzi postępuje.
Ten sam Bóg doprowadza objawienie samego siebie do pełni w Nowym Testamencie w osobie Jezusa Chrystusa. I tak jak przed chwilą rozważaliśmy pokrótce tak zwane centrum teologiczne Starego Testamentu, tak teraz w Ewangelii sięgamy do tego, co jest właściwie centrum objawienia Boga w Nowym Testamencie. Nasz Pan Jezus Chrystus w słynnej rozmowie nocnej z Nikodemem w trzecim rozdziale Ewangelii Janowej mówi te słowa, które wydają się być taką kwintesencją Ewangelii Dobrej Nowiny. Mówi mianowicie Chrystus: Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. To jest kwintesencja tej Bożej miłości, tych cech, które widzieliśmy przed chwilą w Starym Testamencie. One się dzisiaj otwierają czy objawiają nam w tej szczególnej odsłonie w pełni swojej. To znaczy Bóg już nie jest Bogiem Adonai, ale Bóg przede wszystkim jest Ojcem. Ojcem, który ma swojego ukochanego Syna. Bóg jest Bogiem miłości, Bogiem relacji. I w tej szczególnej relacji między Ojcem a Synem pojawia się coś szczególnego. Bóg jest w stanie ofiarować własnego Syna, dać swojego Syna po to, aby świat miał życie wieczne. A w teologii czy w nomenklaturze Janowej życie wieczne możemy utożsamić z obecnością Ducha Świętego w sercu człowieka. Życie wieczne, które posiadamy już teraz w Duchu Świętym. A więc tu mamy już to szczególne objawienie tej przedziwnej tajemnicy Boga, który jest jeden, a jednocześnie w trzech osobach. Jest Ojciec, który kocha swojego Syna, który wszystko daje swojemu Synowi, a jednocześnie wydaje tego swojego Syna na zbawienie świata, po to, aby świat mógł doświadczyć tej niesamowitej Bożej miłości w Duchu Świętym. To jest tajemnica, która do końca nas jakoś przerasta, ale możemy widzieć w tym przede wszystkim prymat miłości, prymat Bożej miłości. Tak właśnie Bóg ukochał świat. Nie chce świata potępić, nie chce świata odrzucić, nie chce nikogo z ludzi w jakikolwiek sposób odrzucić czy potępić, o ile sam człowiek tego nie będzie chciał, ale Bóg chce zbawiać, ponieważ kocha. Kocha najpierw swojego Syna Chrystusa, a w Chrystusie, który stał się człowiekiem, kocha cały świat i za ten świat oddaje niejako swoje życie właśnie w Chrystusie. To jest tajemnica, którą możemy całe życie rozważać, kontemplować i nigdy do końca nie dojdziemy. Ale dzisiaj w to święto, w tę uroczystość Trójcy Świętej Kościół zaprasza nas, abyśmy pochylili się w takim duchu kontemplacji, zadziwienia, może zachwytu właśnie nad tajemnicą Bożej miłości, która posuwa się aż do unicestwienia, aż do w jakimś sensie zanegowania samego siebie, po to, aby świat miał życie, aby świat mógł doświadczać miłości. Właśnie takiego Boga już w Starym Testamencie mogliśmy odkrywać. Pan Bóg się objawił niejako stopniowo, ale w Chrystusie, w tym Bogu wcielonym w osobie Jezusa Chrystusa, to objawienie doszło do pełni. I dzisiaj możemy cieszyć się właśnie takim Bogiem, który kocha, który daje nam samego siebie i który chce obdarzać nas tą niesamowitą, największą i najpiękniejszą miłością.
Jezus nieustannie mówi o Ojcu, jaki jest dobry, jaki jest wyjątkowy, jaki jest kochający, jaki jest wspaniały. Tak często i tak dużo mówi o Ojcu, że nawet przez wiele lat nie uważano Chrystusa za Boga, no bo przecież nigdy sam o sobie tak nie powiedział. Właśnie ten akcent, który Chrystus kładł na Ojca, był tak mocny, że wydawało się, że Chrystus jest wręcz w cieniu. My doskonale wiemy, że jest inaczej, ale po to Chrystus przyszedł na świat, żeby pokazać nam, jaki jest Ojciec, że jest kochający.
I tą miłość możemy w różny sposób i w różnych aspektach odkrywać. Jednym z aspektów jest właśnie to, że Ojciec posyła swojego jednorodzonego Syna, aby ten świat zbawił. Komuś może się wydawać to przerażające, że tak ojciec może lekką ręką wysyła syna i mówi: synu, ty to zrób, ty się poświęć, ty się ofiaruj za nich, ty podejmij to cierpienie. Że może ten ojciec jest taki nieczuły, że może zupełnie jest jakby bez kontaktu tutaj, czy bez emocji, czy bez relacji z tym synem, więc łatwo mu poświęcić kogoś, a nie samego siebie. Ale kiedy pomyślimy o naszych bliskich, może ktoś właśnie pomyśli o swoich dzieciach, to bardzo często łatwiej jest samemu się poświęcić, samemu się ofiarować, samemu wziąć na siebie swoje cierpienie, niż doświadczyć cierpienia innych. Często tak właśnie rodzice sami sobie ujmowali może pokarmu, może jedzenia w jakichś trudnych momentach, czy ujmowali sobie jakiś dóbr po to, żeby dzieci miały, żeby dzieci były nakarmione, żeby dzieci były ubrane, żeby dzieci miały to, co podstawowe. Nawet może nikt z rodziny tego nie widział, jak oni się poświęcają. Bo cierpienie dziecka, patrzeć na cierpienie swojego dziecka jest czymś straszniejszym niż samemu cierpieć. Dzisiaj możemy tak spojrzeć właśnie na tą relację ojca z synem, że on bierze na siebie również to cierpienie związane z tym, że będzie widział cierpienie, więcej będzie widział śmierć swojego jednorodzonego syna, ale wie, że to poświęcenie jest dla wszystkich nas, dla całej ludzkości, dla każdego z nas. Takim obrazem, jak zawsze niedoskonałym, ale w jakiś sposób pokazującym tą tajemnicę jest taki krótkometrażowy film, parę lat temu się pojawił, różny ma tytuł, od takiego prostego Most, aż po tytuł Most Nadziei. Taka prosta historia pokazująca ojca z synem, takim chłopcem około 10-letnim. Ojciec pracuje w takiej portierni, stróżówce przy moście zwodzonym. Ten most, jak przepływa statek przez rzekę, trzeba otworzyć, a jak tym mostem kolejowym jedzie pociąg, to trzeba go zamknąć. Ten syn bardzo lubi swojego tatę. Tam w tym krótkim filmie pokazana jest ta wyjątkowa więź, relacja między nimi. Lubi też pociągi, często idzie z tatą do pracy, przygląda się, jak jadą pociągi, przygląda się tym ludziom, bardzo różnym ludziom. I tym, którzy jadą do pracy, i ci, którzy wracają do domów. Jedni są dobrzy, inni są źli. Jak powiedzmy przekrój społeczeństwa. Ten pociąg w sobie, byśmy powiedzieli, zawiera w jakiś sposób całą ludzkość. I któregoś razu zdarza się jakiś błąd techniczny, w pewnym momencie jedzie pociąg, trzeba zamknąć most zwodzony, następuje tam jakaś awaria. Ten syn biegnie do taty, nie wie, co się dzieje, wpada w pewne miejsce, które za chwilę będzie zasłonięte właśnie przez tą płytę mostu zwodzonego. Nie ma już możliwości wyciągnąć syna. Trzeba podjąć decyzję, czy zamknąć ten most, żeby pociąg mógł przejechać i ci ludzie mogli być bezpieczni, ale wtedy poświęci swojego syna, bo on tam zginie, czy nie zamykać tego mostu, ratując syna i sprawiając, że pociąg się wykolei. Trudna decyzja, bardzo poważna decyzja w tym filmie, uprzedzając już fakty, ten ojciec zamyka ten most zwodzony, ci ludzie przejeżdżają, nawet nieświadomi tego, co właśnie teraz się dokonało, jakie cierpienie niesie ze sobą ten człowiek, który w nieświadomy sposób dla nich, a świadomy bardzo dla siebie, właśnie ich uratował. Niedoskonała historia, niedoskonała fabuła, bo wiemy, że Chrystus sam też się ofiaruje, ale jednocześnie w tym filmie możemy zobaczyć to, o czym dzisiaj mówi Chrystus. O tym cierpieniu Ojca, który nie lekką ręką posyła swojego Syna, ale właśnie z dużym cierpieniem i jednocześnie z troską i miłością o nas posyła swojego Syna, żeby ten Syn ten świat zbawił. Oczywiście my wiemy na końcu, że jest zmartwychwstanie, jest zwycięstwo i jest ta dobra nowina, ale cierpienie Chrystusa i cierpienie Ojca niemniej było prawdziwe i było tym cierpieniem i poświęceniem dla nas, dla każdego człowieka.
Zapytaliśmy, w jakiej jeszcze Ewangelii, oprócz Ewangelii Janowej, jak słyszeliśmy dzisiaj, występuje postać Nikodema. Może A, we wszystkich innych, czyli trzech Ewangeliach synoptycznych, również wzmiankowana jest ta postać.
Może B. Oprócz Ewangelii Jana jeszcze u świętego Łukasza.
A może C, w żadnej innej, poza Janową Ewangelii nie pojawia się ta postać Nikodema. Odpowiedź prawidłowa to ta ostatnia, C. Rzeczywiście Nikodem, chociaż kilkukrotnie pojawia się w Ewangelii Janowej, w żadnej innej nie jest wzmiankowany, a więc szczególnie ta postać jakoś podkreślana przez ewangelistę Jana, dla nas o tyle cenna, że właśnie w rozmowie z Nikodemem Chrystus objawia tę wielką, niesamowitą miłość, jaka przyświecała Bogu po to, kiedy zbawił ten świat. Bo ostatecznie, kiedy pytamy o to, o co chodzi w tajemnicy Trójcy Świętej, takie pytanie może często się pojawi, jak to jest trzech? Czy jest trzech Bogów, czy jest jeden Bóg? Jak to jest, że jest jeden, a jest trzech? Możemy pytać, o co właściwie wchodzi, po co takie zamieszanie? Po co chrześcijaństwo tak tutaj miesza w tej tajemnicy Boga? Kiedy pytamy się, o co tak naprawdę chodzi, to odpowiedź jest, bynajmniej nie chodzi o pieniądze, ale chodzi o miłość. Chodzi o miłość. To właśnie prawdziwa i najgłębsza miłość objawia się w tej tajemnicy Pana Boga. Zawsze chodzi. I to zostawiamy jako przysłowie na dzisiaj. O co, jeśli nie wiadomo, o co chodzi w Bogu, to chodzi o miłość. Chodzi o Jego miłość, którą najpierw przeżywa w sobie jako Bóg, który jest Bogiem relacji, Bogiem miłości między osobami Trójcy Świętej i tę miłość przelewa na cały świat, na nas. I z tej miłości my również możemy czerpać, nią się cieszyć, z niej korzystać. Obyśmy rzeczywiście tą Bożą miłością na co dzień się karmili. Pokój.
I dobro.
Yeshua, Yeshua, Yeshua.
Yeshua, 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 Yeshua.